Oto trzy pytania.
So here are three questions. What's so entertaining about zombies and vampires and other sorts of the undead?
Co jest takiego interesującego w zombie, wampirach czy innych nieumarłych?
What's so appealing about the blood-sucking, brain-eating, shape-shifting ghouls that captivate readers and viewers and video gamers?
Co jest tak pociągającego w krwiożerczych, mózgożerczych, zmieniających kształt upiorach, które oczarowują czytelników, widzów i graczy gier wideo?
And three, why is there such a huge appetite for plot lines with dramatic confrontations between everyday people and malevolent dark side creatures?
I wreszcie, czemu jest tak wielkie zapotrzebowanie na wątki fabularne z dramatycznymi spotkaniami między zwykłymi ludźmi a złowrogimi stworzeniami ciemnej strony?
Answers?
Jakieś pomysły? Nie patrz na mnie.
Hey, listen, don't look at me. I just have more questions.
Mam tylko więcej pytań. Czy tu tylko chodzi o rozrywkę?
Is this all about entertainment?
Czy też dlatego, że ludzie mają naturalną fascynację kontaktu ze światem zmarłych i tym, co następuje potem?
Or is it because people have a natural fascination with death and what comes after it? After all, we are mortal beings.
Jakby nie było, wszyscy jesteśmy śmiertelnikami.
Death is a certainty, and hope for life after death is universal.
Śmierć jest pewna, a nadzieja na życie po śmierci jest powszechna.
That's not a vain hope.
To nie jest próżna nadzieja, zatem pozwólcie, że wam powiem, co mówi dobra księga na temat śmierci.
So let me tell you what the good book says about death. First, dead people do come back to life.
Po pierwsze, umarli wracają do życia.
It happened numerous times, but they all came back as real human beings, not as menacing spirits or supernatural mutants.
Zdarzyło się to wiele razy, lecz wszyscy oni powrócili jako prawdziwi ludzie, a nie jako groźne duchy czy nadprzyrodzone mutanty.
More importantly, the Bible predicts two amazing resurrection events that will ultimately include every human being who has ever lived, but no spirits, ghosts, or vampires.
Co ważniejsze, Biblia przewiduje dwa niesamowite zmartwychwstania, które ostatecznie obejmują każdego człowieka, który kiedykolwiek żył. Ale żadnych duchów, potworów czy wampirów.
Look here, I'm quoting now, the hour is coming in which all who are in the graves will hear his voice and come forth.
Spójrz ze mną na ten cytat. Nadchodzi godzina, w której wszyscy, którzy są w grobach, usłyszą jego głos i powstaną.
Those who have done good to the resurrection of life, and those who have done evil to the resurrection of condemnation.
Ci, którzy dobrze czynili, wyjdą na zmartwychwstanie do życia, ale ci, którzy źle czynili, na zmartwychwstanie na potępienie. I jeszcze jedno.
Then there's this. There will be a resurrection of the dead, both of the just and the unjust.
Będzie zmartwychwstanie sprawiedliwych i niesprawiedliwych.
So there is life after death, not for just a chosen few, but for everyone, the just and the unjust, the good and the bad.
Zatem istnieje życie po śmierci. Nie tylko dla kilku wybranych, ale dla wszystkich, sprawiedliwych i niesprawiedliwych, dobrych i złych. Biblia nie mówi o żadnym przejściu z naszej fizycznej formy do jakiejś duchowej.
The Bible isn't talking about a transition from our physical forms into spirit beings. It's talking about resurrection into physical, material bodies accomplished by the power of the Creator Himself.
Głosi raczej zmartwychwstanie w fizycznym wymiarze, dokonanym mocą samego Stwórcy.
These two great resurrections, when will they happen?
Te dwa wielkie zmartwychwstania, kiedy one się wydarzą?
The Bible puts these events in the context of the apocalypse, the end of the world as we know it, the second coming of Christ.
Biblia umieszcza te wydarzenia w kontekście apokalipsy, w czasie końca świata, o jakim słyszeliśmy, podczas drugiego przyjścia Chrystusa. Oto perspektywa świętego Pawła.
Here's how it looked to Saint Paul.
Bo to wam mówimy przez słowo Pana, że my, którzy pozostaniemy żywi do przyjścia Pana, nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli.
For this we say to you by the word of the Lord, we who are alive and remain until the coming of the Lord will by no means precede those who are asleep.
Gdyż sam Pan zstąpi z nieba z okrzykiem, z głosem archanioła i dźwiękiem trąby Bożej.
For the Lord himself will descend from heaven with a shout, the voice of an archangel, and with the trumpet of God. The dead in Christ will rise first, and we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
A zmarli w Chrystusie powstaną pierwsi, potem my, którzy pozostaniemy żywi, razem z Nim będziemy porwani w obłoki, w powietrze, na spotkanie Pana i tak zawsze będziemy z Panem.
And thus we shall always be with the Lord.
Oto oznajmiam wam tajemnicę.
Behold, I tell you a mystery.
Nie wszyscy zaśniemy, ale wszyscy będziemy przemienieni.
We shall not all sleep, but we shall all be changed in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet.
W jednej chwili, w mgnieniu oka, na ostatnią trąbę.
For the trumpet will sound, and the dead will be raised incorruptible, and we shall be changed.
Zabrzmi bowiem trąba, a umarli zostaną wskrzeszeni niezniszczalni, a my zostaniemy przemienieni. Oczywiste jest, że Paweł pisał do wierzących, do świętych, do dobrych i sprawiedliwych.
It's obvious that Paul was writing to the believers, the saints, the good and the just. Their resurrection comes at the second coming of Christ.
Ich zmartwychwstanie nastąpi przy powtórnym przyjściu Chrystusa.
The Bible calls this the first resurrection.
Biblia nazywa to pierwszym zmartwychwstaniem, które przemienia ich w nieśmiertelne istoty.
It transforms them into immortal, undying beings.
Sam zobacz.
Here it is. Blessed and holy is he who has part in the first resurrection.
Błogosławiony i święty ten, kto ma udział w pierwszym zmartwychwstaniu. Nad nim druga śmierć nie ma władzy, lecz będą kapłanami Boga i Chrystusa i będą z Nim królować tysiąc lat.
Over such the second death has no power, but they shall be priests of God and of Christ and shall reign with him a thousand years.
Sounds great for people who come back to life at the second coming of Christ, right?
Brzmi to wspaniale dla ludzi, którzy powrócą do życia przy powtórnym przyjściu Chrystusa.
But what about the others?
Lecz co z innymi? Co się stanie z ludźmi, którzy nie zostaną wskrzeszeni podczas Jego powrotu?
What happens to people who aren't raised when Jesus comes?
A inni z umarłych nie ożyli, aż się dopełniło tysiąc lat.
But the rest of the dead did not live again until the thousand years were finished. That thousand-year period coincides with the fate of God's great enemy.
Ten okres tysiąca lat zbiega się z losem wielkiego wroga Boga.
Prophet John had a vision of an angel coming down from heaven holding a key and a great chain.
Prorok Jan miał wizję anioła zstępującego z nieba, trzymającego klucz i wielki łańcuch.
He laid hold of the dragon, that serpent of old, who is the devil and Satan, and bound him for a thousand years so that he should deceive the nations no more until the thousand years were finished.
Pochwycił smoka, węża starodawnego, którym jest diabeł i szatan, i związał go na tysiąc lat, aby już nie zwodził narodów, aż się dopełni tysiąc lat.
But the vision didn't end there.
Ale wizja na tym się nie skończyła. Po tych wydarzeniach musi zostać uwolniony na krótki czas.
After these things, he must be released for a little while. Imagine the post-apocalyptic world when that millennium is over.
Wyobraź sobie postapokaliptyczny świat, gdy to tysiąclecie dobiegnie końca, kolejne zmartwychwstanie, tym razem niesprawiedliwi, nieprawi, źli ludzie wszystkich wieków zostaną przywróceni do życia, a szatan zostanie uwolniony, aby ich oszukać.
Another resurrection. This time the unjust, the unrighteous, the evil men of all ages are restored to life, and Satan is released to deceive the nations. What a nightmare scenario.
Jaki koszmarny scenariusz!
A world populated by the newly undead without a single righteous hero to restrain the progress of evil.
Świat zamieszkany przez nowo wzbudzonych, bez ani jednego prawego bohatera, który powstrzymałby postęp zła? I jak długo to potrwa?
How long will it go on? The Bible doesn't tell us.
Biblia nam tego nie mówi.
Our only clue comes from the prophet, who hints that it will last for a little while.
Nasza jedyna wskazówka pochodzi od proroka, który sugeruje, że potrwa to krótki czas.
He does tell us how the whole thing ends.
Mówi nam, jak cała ta sprawa się kończy.
There is a final battle between good and evil, between God and Satan, and fire came down from God out of heaven.
Odbywa się ostateczna bitwa między dobrem a złem, między Bogiem a szatanem i zstąpił ogień z nieba od Boga.
The divine cleansing flames rid the earth of every trace of evil.
Boskie płomienie oczyszczają ziemię ze wszelkich śladów zła.
End of story?
I to koniec?
No, that's just the end of the beginning.
Nie, to tylko koniec początku. Dla tych, którzy mieli udział w pierwszym zmartwychwstaniu.
For those who have a part in the first resurrection, the real story goes on and on into the ages of eternity.
Prawdziwa historia trwa i sięga wieczności.
John heard the voice of God saying, "Behold, I make all things new."
Jan usłyszał głos Boga mówiący: oto czynię wszystko nowym.
And he writes, listen to this, "And I heard a loud voice from heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people.
I pisze, posłuchaj tego. I usłyszałem donośny głos z nieba: oto przybytek Boga jest z ludźmi i będzie mieszkał z nimi. Oni będą Jego ludem, a sam Bóg będzie z nimi i będzie ich Bogiem.
God himself will be with them and be their God, and God will wipe away every tear from their eyes.
I otrze Bóg wszelką łzę z ich oczu.
And there shall be no more death, nor sorrow, nor crying.
I śmierci już nie będzie, ani smutku, ani krzyku, ani bólu nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły.
There shall be no more pain, for the former things have passed away."